Jan Brzechwa, Mucha. Z kąpieli każdy korzysta, a mucha chciała być czysta. W niedzielę kąpała się w smole, a w poniedziałek w rosole. We wtorek w czerwonym winie, a znowu w środę w czerninie. A potem w czwartek w bigosie, a w piątek w tatarskim sosie. W sobotę w soku z moreli. Co miała z takich kąpieli? Co miała? Zmartwienie miała, bo z brudu lepi się cała. A na myśl jej nie przychodzi, żeby wykąpać się w wodzie. Jan Brzechwa, Lis. Rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon, to mój spadek. A ja jestem rudy lis. Ruszaj stąd, bo będę gryzł. Jan Brzechwa, Niedźwiedź. Proszę państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś, chętnie państwu łapę poda. Nie chce podać? A to szkoda. Jan Brzechwa, Pantera. Pantera jest cała w centki, a przy tym ma bieg taki prędki, że chociaż tego nie lubi, biegnąc własne centki gubi. Jan Brzechwa, Papuga. Papużko, papużko, powiedz mi coś na uszko. Nic ci nie powiem, boś ty plotkarz. Powtórzysz każdemu, kogo spotkasz. Jan Brzechwa, Psie smutki. Na brzegu błękitnej rzeczki mieszkają małe smuteczki. Ten pierwszy jest z tego powodu, że nie wolno wchodzić do ogrodu. Drugi, że woda nie chce być sucha. Trzeci, że mucha wleciała do ucha, a jeszcze, że kot musi drapać, że kura nie daje się złapać, że nie można gryźć w nogę sąsiada i że z nieba kiełbasa nie spada. A ostatni smuteczek jest o to, że człowiek jedzie, a piesek musi biec piechotą. Lecz wystarczy pieskowi dać mleczko i już nie ma smuteczków nad rzeczką. Jan Brzechwa, Skarży pyta. Piotruś nie był dzisiaj w szkole. Antek zrobił dziurę w stole. Wanda obrus poplamiła. Zosia szyi nie umyła. Jarek zgubił klucz, a Wacek zjadł ze stołu cały placek. Któż się ciebie o to pyta? Nikt. Ja jestem skarżypyta.
Jan Brzechwa, Słoń. Ten słoń nazywa się Bombi, ma trąbę, lecz na niej nie trąbi. Dlaczego? Nie bądź ciekawy, to jego prywatne sprawy. Jan Brzechwa, Wilk. Powiem ci w słowach kilku, co myślę o tym wilku. Gdyby nie był na obrazku, zaraz by cię zjadł, głuptasku. Jan Brzechwa, Żółw. Żółw chciał pojechać koleją, lecz koleje nie tanieją. Żółwiowi szkoda pieniędzy. Pójdę pieszo, będę prędzej. Jan Brzechwa, Kłamczucha. Proszę pana, proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra, Bronka, zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku i powtarza kuku, kuku. Pomyśl tylko, co ty pleciesz. To zwyczajne kłamstwo przecież. Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała oranżada i w dodatku całkiem sucha. Fe, nieładnie, fe, kłamczucha. To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana abecadło z pieca spadło, całą pieczeń z rondla zjadło, a tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie. To dopiero jest kłamczucha. Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daję słowo. Sprowadzono straż ogniową. Przecedzono wodę sitem, a co ryb złowiono przy tym? Fe, nieładnie, któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę mamie. Julian Tuwim, Okulary. Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie, wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Skandal! Krzyczy. Nie do wiary! Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska, sapie, szuka w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać, nagle zerka do lusterka. Nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł. Są. Okazało się, że je ma na własnym nosie.
Jan Brzechwa, Samochwała. Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie. Najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała. Julian Tuwim, Słoń Trąbalski. Był sobie słoń, wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz straszny był zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe i kły z prawdziwej kości słoniowej. I trąbę, którą wspaniale kręcił, wszystko słoniowe, oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karty, na wpół do czwartej. Przychodzą, ryczą, dzień dobry kolego. Nikt nie odpowiada. Nie ma Trąbalskiego, zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał. Nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę. Miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek, Bąbek. Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubachna, Wielgachna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby 6 żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i do rejenta i wszędzie mówi, że nie pamięta.
Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może kto z panów wie, czego chciałem? Błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał. Przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha, potem opukał młotem kowalskim i mówi: wiem już, panie Trąbalski. Co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. I chlust go wodą. Sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Pędem poleciał Tomasz do domu. Żona w krzyk. Co to? Nie mów nikomu, to dla pamięci. O czym? No, chciałem. Co chciałeś? Nie wiem. Już zapomniałem. Julian Tuwim, Spóźniony Słowik. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed 9:00 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a już jest po 11:00 i Słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupa z muszek na wieczornej rosie, 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie. Motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło? Może go napadli? Szare piórka oskubali? Srebrny głosik skradli? To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik. Poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz, moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą. Jan Brzechwa, Sroka. Siedzi sroka na żerdzi i twierdzi, że cukier jest słony, że mrówka jest większa od wrony, że woda w morzu jest sucha, że wół jest lżejszy niż mucha, że mleko jest czerwone, że żmija gryzie ogonem, że raki rosną na dębie, że kowal ogień ma w gębie, że najlepiej fruwają krowy, że najładniej śpiewają sowy, że bocian ma dziób zamiast głowy, że lód jest gorący, że ryby się pasą na łące, że trawa jest blaszana, że noc zaczyna się z rana. Ale nikt tego wszystkiego nie słucha, bo wiadomo, że sroka jest kłamczucha.
Jan Brzechwa, Kaczki. Po podwórku chodzą kaczki, wszystkie bose nieboraczki, a w dodatku nieodziane. To są rzeczy niesłychane. Choć serdaczek, choć kubraczek mógłby znaleźć się dla kaczek, a na nogi jakieś kapce, a na głowę choć po czapce. Bo tu zima akurat, chwycił mróz i śnieg już spadł. Poszły kaczki do krawcowej. Chcemy mieć kubraczki nowe. Zimno wszystkim nam szalenie, pani przyjmie zamówienie. Lecz uwzględnić pani raczy, że to ma być fason kaczy. Tu zakładka, tu szlaczek, to jest coś w sam raz dla kaczek. Krój warszawski bądź co bądź, zechce pani miarę zdjąć. Potem kaczki na Królewskiej odszukały zakład szewski. I już pierwsza kaczka kwacze. Pan nam zrobi kapce kacze. Takie małe, zgrabne kapce, by na małej kaczej łapce należycie się trzymały i na sprzączki zapinały. Odrzekł szewc, bo nie był leń, zrobię kapce w jeden dzień. Już nazajutrz poszły kaczki do krawcowej po kubraczki i po kapce na Królewską, ale wpadły w pasję szewską. Szewc zażądał 5000, a krawcowa jeszcze więcej. Bez pieniędzy, drogie panie, dzisiaj nic się nie dostanie. Zapytajcie zresztą dam, one to potwierdzą wam. Kaczki kwaczą i tłumaczą. Pieniądz nie jest rzeczą kaczą, żadna z nas się nie bogaci, nam za jajka nikt nie płaci. Ale na to szewc z krawcową powtórzyli słowo w słowo to, co przedtem. Drogie panie, darmo nic się nie dostanie. Z tej przyczyny kaczy ród jest ubrany tak jak wprzód. A tu zima akurat, chwycił mróz i śnieg już spadł.